Witam, z tej strony szef Crazy Wizard Pyro. Witam na kolejnym vlogu w dziczy, jak widać. Ogólnie znajdujemy się po raz kolejny na pięknych okolicznościach przyrody. Pozdrawiam tutaj Tomasza, u którego na live siedziałem w nocy. Szkoda, że zasnąłeś, mordo, ale było zabawnie. No i cóż, kolejnego vloga zobaczycie, mordki, no dopiero za tydzień niestety, bo mam dużo pracy, ale będzie kolejny vlog, jak najbardziej. My ogólnie, jak widać, troszkę bawimy się tutaj. No i cóż, no. Pozdrawiam oczywiście Palhajs TV, wszystkich widzów, nowo poznanych ludzi na OME, jak najbardziej. Wszystkich normalnych, a nie tych starych dziadów, <laughs> którzy robią wiadomo co, wiecie. No, także życzę wam cudownego weekendu. Do zobaczenia na kolejnym vlogu.